Witam serdecznie wszystkie numerologiczne siódemki. Siódemeczka, wibracja. Można powiedzieć, z wielką intuicją, niesamowitą inteligencją, kochani, bardzo analityczna w szkole numerologii pitagorejskiej Anetka, która <laughs> prowadzi tą szkołę, mówiła, że to takie królewskie wibracje, które były wręcz izolowane, nastawione na naukę. Kochani, mam nadzieję, że osoby, które tu zaglądają, te siódemki numerologiczne, umieją policzyć swoją drogę życia i ją znają. Przypominam, że to dzień, miesiąc, rok urodzenia sprowadzony do liczby pierwszej. Z kolei klucz wcielenia to dzień i miesiąc urodzenia tylko i zapraszam wszystkie siódemki numerologiczne, aby też zaglądnęły do klucza wcielenia. I jeżeli wiecie, że macie jakieś bardzo silne w swoim portrecie wibracje, to możecie sobie też powędrować dalej. Ale co dla Was na ten nów, bo spotykamy się w nowiu w Lwie, który jest bardzo silnym nowiem, ponieważ jest w opozycji do Plutona, tego naszego kosmicznego terapeuty, który chce wymieść spod dywanu, a jest to podświetlone, bo opozycja to inaczej pełnia, tak? <laughs> Czyli pełnia Plutona w nowiu w Lwie, by można było powiedzieć. Jakie od kart tej przepięknej talii prawdy duszy, naszej samoświadomości, jakie jest dla Was pytanie? Z czym Wy w ten nów zapoczątkujecie swoją pracę, o ile zechcecie oczywiście, ja Was tylko mogę zachęcać. Pytanie jest, a co gdyby to było łatwe? Więc moje pytanie do Was, kochani, w czym ta trudność, jeżeli w Was jest taka moc, inteligencja, jesteście tak mistyczne, jesteście szamanami, macie wielką głębię. Potrzebujecie ciszy, potrzebujecie się schować w waszej samotni, kiedy macie problemy I ja to nieraz powtarzam, że każda siódemka powinna mieć naprawdę takiego przyjaciela, przed którym się może wygadać. Siódemki nie mówią. One są za bardzo analityczne, za bardzo są w sobie i są bardzo mądre, <laughs> więc wydaje mi się pewno, że nie ma mądrzejszych od nich. To jest parafraza, nie obrażajcie się, bardzo Was proszę. W każdym bądź razie, może coś Wam przysparza trudność, więc dlatego to pytanie, a co by było, gdyby to było łatwe? To nie musi być trudne. Wezwij wszechświat, gwiazdy, anioły i wszystkie ich moce. Znajdź rozwiązanie. Czy zrobiłeś następny krok, gdyby było łatwo? Czas oczekiwać łatwości, wezwać łaskę i otrzymać wskazówki. Jesteś wspierany. Właśnie wy, siódemki, nie szukacie wsparcia, nie chodzicie <laughs> do psychologów. Jesteście naprawdę potężnymi wibracjami i ufam, że znajdziecie tu w tym filmie odpowiedź, aż mam tutaj jakieś zatrzymania, tak, żeby dawać Wam wskazówki. Wymień 10 możliwych ideałów dla obecnego powołania Twojej duszy. Taką macie podpowiedź. Poddaj się łatwości, jest tutaj. Musisz po prostu powiedzieć tak. Takie jest dla Was przesłanie od tej cudownej karty talii duszy, ale my się przyjrzymy bliżej temu, co Wy na tym nowiu, czemu się macie przyglądać, co uważacie, że jest zbyt trudne, żeby podjąć wyzwanie, a dusza po to przyszła, żeby doświadczać i żeby realizować wyzwania, jakie sobie wyznaczyła. I trudność to jest nasze ego, brak wiary w siebie, królowa buław, cudowna, kochani, magnetyczna, uwodzicielska. Pokaż to, co skrywasz w sobie. Ewidentnie tutaj coś blokuje cię. Odwrócona piątka kielichów. Jedynki miały w pozycji prostej w tle tą piątkę. Wy macie to w odwróceniu. Jedynka i piątka to jest geniusz, bym powiedziała. Tam jest po prostu, jak ktoś ma takie ustawienia, jedynkę i piątkę, to potrafi naprawdę wiele osiągnąć. A tu Jesteście zaproszeni do uzdrowienia i tutaj właśnie powiedzenia sobie tak dla jakiegoś projektu, dla czegoś, co uważacie może w tej chwili, że jest zbyt trudne, bo próbowaliście na przykład już wielokrotnie, a coś nie wychodziło tak, jak byście sobie tego życzyli. I macie teraz może jakieś opory, może wcześniej przeżywaliście jakiś duży żal związany z brakiem realizacji jakiegoś projektu. Ja nie wiem, dla każdego to może być coś innego, bo piątka kielichów jest związana, kochani, z uczuciami, tak, z emocjami. Więc co wy tam w sobie przeżywacie, co wam nie wyszło do końca tak, jakbyście tego pragnęli. Dzisiaj w ten nów odchodzicie od tego. Pokazujecie to, co skrywacie w sobie. Dzisiaj mówicie sobie tak. Po prostu mówicie sobie tak, to wcale nie musi być takie trudne, mimo że już tych prób trochę było podjętych i mimo że przysporzyło mi to jakiegoś cierpienia, tak? Bo tutaj tkwiliście w jakimś oderwaniu od rzeczywistości, w jakimś takim żalu nieukojonym, separowaliście się i siódemki bardzo lubią się separować, jak im jest ciężko, chować się do tej jaskini, tak? Dzieci siódemki, jeżeli ktoś ma małe dzieci siódemki, one powinny mieć własną przestrzeń, nie organizujcie im życia. One potrafią sobie doskonale zorganizować, jak potrzebują pobyć same, nie martwcie się o nie. To jest taka energia, potrzebuje tej samotności, ale dorosłe siódemki, choćby jednego przyjaciela, jeżeli to nie ma być specjalista, któremu możecie zaufać i powiedzieć wszystko, wszystko. Zobaczymy, jakie energie, emocji się pokażą, bo tutaj parę razy była taka karta, gdzie ta kobieta stała nago. Jak ktoś <laughs> ogląda wszystkie filmy, to to zobaczy. W każdym bądź razie trzeba się tak obnażyć, choćby przed jedną osobą, żeby uwolnić ten żal, ten ból. Może to być związane z jakąś zdradą czy kielichy pod spodem. Ja tu nie chcę wróżyć absolutnie, bo ja nie wróżę.
<laughs> Ja czytam energię. Ale tak się to nasuwa, tak? Jeżeli tu jest karta żalu, smutku, a tu trzy kielichy odwrócone, dobrej zabawy. Ta trójka kielichów ezoterycznie mówi o zdradzie, tak? O trójkątach. Więc kochane siódemki, może ktoś, ja już nie chcę tu wnikać i dociekać, <laughs> kto, co, jak, z kim, ale popatrzcie się, ta królowa jest pewna siebie, ta królowa jest niezależna, odważna, więc miejcie i macie tą odwagę, bo wy z tej energii wychodzicie, ale coś was blokuje, bo pytanie jest, a co gdyby to było łatwe, łatwiejsze niż wam się wydaje? A kiedy ta łatwość przychodzi, kiedy przekroczymy ten próg tego i powiemy tak, próg tego, co mówi nie w naszej głowie, gdzie się chowamy, chowamy tą własną moc, tą swoją atrakcyjność, tak? Gdzie nie ma w nas tego ognia, on jest schowany, zablokowany. Tu jest woda i ogień, ryby i baran. Popatrzcie się, energia nowiu. Tu, gdzie się kończą ryby, zaczyna baran. To jest nów dla całego zodiaku. Czyli koło życia zatacza nowy cykl. A dziś mamy now w kreatywnym, świecącym, błyszczącym lwie, ale w opozycji do Plutona, do głębi, do tego, co w nas jest głęboko schowane. U was jest co schowane głęboko? Ta odwaga, ten ogień, to piękno, ta kreatywność. A co, gdyby to było łatwe? Ja sobie <laughs> tutaj po polsku opisałam te karty, tak? Musisz tylko powiedzieć tak. Jeżeli pozwolisz sobie wymienić te 10, jak ci się nie chce 10, wymień mniej, ale wymień. Ty jesteś siódemką, bardzo ambitna, więc dla ciebie 10, nawet 11 możliwych ideałów dla obecnego powołania twojej duszy. To nie musi być nic dużego.
I poddaj się łatwości. Powiedz sobie tak, mogę, chcę, potrafię to doprowadzić do jakiegoś finału. Bo kto jak nie siódemka, ja was proszę, kto jak nie wy z tą waszą, powiedziałabym brzydkie słowo, ale nie powiem, zaczyna się na Z i jestością się kończy. No, jesteście niepowtarzalne, silne, piękne. Ale zobaczmy, jakie tu są emocje, żeby nie było, bo gdzieś to pytanie nie jest moim <laughs> zdaniem bez celu wam postawione. Ja tutaj no powinnam je wyjąć, bo tak robię, ale jeszcze jak będą chciały się wyrazić, bo nie czułam, żeby je zabrać, więc widocznie, o, tu mi jakaś leci. Sfrustrowany. W jakim korku stoicie? Korku życiowym, gdzie uważacie, że się czegoś nie da zrobić, że coś jest za trudne. Jak ominąć ten korek, tak? Może był jakiś wypadek. Są różne drogi, które prowadzą do celu. Wcale to nie musi być ta, gdzie wy myśleliście sobie, że nią pojedziecie. Włączyć nawigację, poszukać objazd, moi kochani. <laughs> Tak na szybkości. Powiedzieć życiu tak, nie będę stał w tym korku, nie będę marnował swojego cennego czasu. Zawstydzony. I ja zapytam, jakiego krytyka macie w głowie? Kto do was gada? Kto? Kto na was krzyczał? Kto poddał w wątpliwość to, kim jesteście? Zapraszam do autorefleksji. Czy to była mamusia, tatuś, może nauczyciel, może profesor na studiach, który was źle ocenił, bo miał gorszy dzień? Kto to był? A może mężczyzna? A może kobieta, która miała nad wami jakąś władzę, bo żeście jej dali tą władzę? Kto to był? Kto was zawstydził? Kto powiedział, że nie dacie rady? Zaskoczy was odpowiedź, kochani, która do was przyjdzie. Jestem tego pewna, że będziecie mocno zaskoczeni, moje kochane siódemki.
Życzę, żebyście byli zaskoczeni, jeżeli powiecie tak, z jaką łatwością będziecie realizować swoje projekty. Aż Wam zazdroszczą, tak pozytywnie oczywiście, bo życzę Wam, żeby Was życie zaskoczyło swoją lekkością i że nie trzeba brać życia aż tak na poważnie. Wy chcecie robić wszystko, żeby to było najwyższej jakości, żeby to, kochani moi, inni, powiem im, szczęka spadała, jak zobaczą, jakie to jest perfekcyjne. Nie, kochani, nie dążcie do tej perfekcji. Nie mówcie sobie nie, nie stójcie w tym korku, bo to jeszcze nie jest czas, bo to jeszcze nie jest ten moment, żeby wystartować, tak? A co by było, gdyby to było łatwe? Gdybyście się odważyli włączyć nawigację i znaleźć inną drogę, tak? Co by było? Że pojedziecie drogami, których nie znacie. Ja panicznie się <laughs> bałam dróg, których nie znałam i wręcz bym nigdzie nie jeździła, a teraz jeżdżę. Jeżdżę. Pobłądzę, to się odnajdę, tak? <laughs> Jakie błogosławieństwo. Musicie to, co wam ktoś dawał, taki przekaz, popatrzcie się, jaki tu cień stoi, podparty pod boczki, a tutaj ta postać przy ścianie po prostu bierze na siebie te baty. Zobaczcie, który krytyk w was pracuje, który tu gasi waszą kreatywność, wasze ambicje, wasz ogień. Kto gasi wasz ogień, moi kochani? Nie pozwólcie innym decydować o waszym życiu. Wyznaczajcie granice. Wypadły granice i się nie kłócę, biorę je od razu. Ustalaj granice. Oszczędzaj swój cenny czas i energię. Nie wszyscy muszą być w waszym świecie i nie wszyscy was muszą kochać. Nie wszyscy was muszą doceniać. Ale na pewno wokół was znajdą się osoby, dla których to, co macie im do oferowania, będzie tym światem, tym całym światem. Więc, a co, gdyby to było łatwe?
Zadajcie sobie to pytanie. Podpowiedź od aniołów. Macie naprawdę mocne czytanie. Oj, śmiech. <laughs> Śmiech, moi kochani. On jest lekarstwem naprawdę na wszystko. Więc nie bądźcie takie sztywne i poważne, kochane siódemki. <laughs> Nie siedźcie w tych ranach. Czas sobie przebaczyć, czas wyjść. Czas przestać stać w kącie, aby was ciągle ktoś okładał mentalnie. Ja myślę o tym naszym wewnętrznym głosie oczywiście. A może jest ktoś w waszym życiu, kochani, bo to wcale nie musi być tylko głos w głowie. Kto wam mówi, jak macie żyć. Kto was cały czas krytykuje. Tu granice jest odpowiedź. Co gdyby to było łatwe powiedzieć komuś stop. To nie tak jest i ja sobie tego więcej nie życzę. Odwrócić się i odejść. Oszczędzaj swój cenny czas i energię. Oszczędzaj, nie stój w korku, drogi słuchaczu, <laughs> bo chciałoby się ci wklikać w nawigację, gdzie masz objazd. <laughs> Przepraszam was, ale ten śmiech jest tu właśnie tym, co wam jest potrzebne. Śmiech ma moc uzdrawiania. Przegania strach i sprawia, że czujesz się szczęśliwszy, bardziej zdecydowany i rozluźniony. Pamiętaj, że anioły potrafią latać, gdyż traktują siebie lekko. Ty też podchodź do problemów z dystansem i dostrzegaj zabawną stronę wszystkich zdarzeń. Śmiej się z samego siebie, śmiej się też wraz z innymi. Kiedy się odprężysz i śmiejesz, anioły podsuwają ci nowe pomysły, dzięki którym możesz nawet z problemu uczynić coś pożytecznego. Jak stoicie na autostradzie w korku, to puśćcie sobie medytację, kochane siódemki, albo relaksującą muzykę, albo miejcie gdzieś w schowku książkę <laughs> i zanurzcie się w lekturę, albo sobie puśćcie filmik z YouTube'a, aby sobie umilić czas. Nie frustrujcie się.
Śmiech to promień słońca, który rozprasza mrok. Bądź więc wesoły i pełen radości. Afirmacja: traktuję wszystko z humorem. Kochani, życzę Wam tej lekkości. Życzę Wam, aby to było łatwe, jakie decyzje macie podjąć, aby się uwolnić od tych 5 kielichów i aby wyzwolić tą królową buław w sobie, tą piękną, cudowną, odważną, pełną energii. Jak w niej jest energia ryb, kochani, to ma ten kosmiczny artyzm w sobie. I życzę Wam tego z całego serca. Dziękuję za dziś, za to, że mogłam z Wami doświadczyć tej energii. Zapraszam Was, dajcie łapkę w górę. Napiszcie, jak to z Wami rezonuje. Kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji. Będzie też i wesoło, i smutno, i trudno, ale śmiech leczy, kochani, wszystko. No i przede wszystkim wyznaczajcie granice. Nie pozwólcie nikomu decydować o Waszych życiach. Pa, do usłyszenia.